Lego Monkie Kid to seria animowana opowiadająca o przygodach młodego MK'a, walczącego z najróżniejszymi demonami lub innymi stworkami, a przynajmniej tak było do pewnego odcinka. Ten serial ze zwykłej kreskówki dla dzieci zmienił się i obecnie są w nim poruszane znacznie mroczniejsze tematy, jak na przykład porzucenie, zdradę, traumę, a w najnowszym sezonie nawet kwestię, kim się jest. Więc ewidentnie dużo się zmieniło od czasu walki z Yinem i Jinem, ale w takim razie należy zadać sobie pytanie.
Dlaczego?
I właśnie tym pytaniem zajmiemy się w dzisiejszym odcinku. A zatem bez zbędnego gadania, zaczynajmy. Sezon pierwszy. Ten sezon głównie ma podejście komediowe do swoich antagonistów i luźno patrzy na rozwój postaci. W sensie, nie zrozumcie mnie źle, ta część serialu też ma swoje poważniejsze momenty, ale są to tylko momenty i raczej nie zmieniają nastroju reszty całego sezonu. Zemsta Królowej Pająków. I to jest już znacznie lepszy kandydat na installment, który zmienił całą resztę serialu. Ta scena, gdzie ludzie zmieniają się w pająki, albo jak Huntsman jest wciągany przez w sumie nawet nie wiem co, ale nie można też zapomnieć o przerażających wizjach Lady Bone Demon lub nawet pierwsza przegrana i porwanie Małpiego Króla. Tworzy dość potężną atmosferę bezsilności dla naszych bohaterów. Jednak pomimo faktu, że ten odcinek specjalnie miał znacznie mroczniejszy ton w porównaniu do pierwszego sezonu, to wciąż nie mogę go nazwać odcinkiem, który zmienił całą serię. Z pewnego fundamentalnego powodu, ponieważ następne 4 odcinki drugiego sezonu są dość humorystyczne, co sprowadza nas do piątego odcinka drugiego sezonu. Pomniejszenie. Ten odcinek zaczynamy od tego, jak Małpi Król kontynuuje swoją podróż, by znaleźć więcej informacji na temat tej Lady Bone Demon, gdy nagle MK kontaktuje się z nim. I pomimo faktu, że młody odblokowuje coraz to nowe moce, to trochę tęskni i zastanawia się, czy jego mentor w ogóle kiedyś powróci. W sumie ta scena jest już małą zapowiedzią, co ten odcinek ma zamiar zrobić. Ale wygląda na to, że konflikt tego odcinka będzie polegał na tym, że MK i Pixie będą próbowali zadowolić Tanga, który ni stąd, ni zowąd jest krytykiem kulinarnym. Pewnie się okaże na końcu odcinka, że kłamał, żeby mieć za darmo kluski Pixiego, ale to się jeszcze zobaczy. A to niespodzianka. Okazuje się, że jednak w tym odcinku MK będzie musiał przetrwać na terytorium wroga i pajęcza królowa będzie próbowała go schwytać. Choć przyznam, że uśmieszek tej tajemniczej dziewczynki trochę mnie zaczyna niepokoić. Więc królowa znajduje młodego, ale na szczęście udaje mu się pomniejszyć i dzięki tej nowo nabytej umiejętności udaje mu się uciec. I opatrzcie, wyjdźcie! Bez problemu! Czyli teraz możemy wrócić do wątku z Tangiem. Chwila, kto tam płacze? Chwila, czy to nie przypadkiem? To ona, to ta dziewczynka, która pomogła pajęczej królowej! Nie słuchaj się jej!
Tak, jestem Lady Bone Demon.
No i stało się. Moment, który zmienił całą przyszłość tego serialu, nadszedł. Ta scena, gdzie Lady Bone Demon torturuje psychicznie MK'a.
Budzi taką grozę u widza, ten terror tej postaci, sam fakt, że jest w ogóle ona tak bardzo potężniejsza od MK-a. Nieważne ile on tam umiejętności teraz nabył, jak bardzo się wzmocnił, jest jak mrówka w porównaniu do niej. Że już nie powiem, jakich metod ta antagonistka stosuje, żeby dostać to, czego chce. Również zakończenie tego odcinka kończymy na dosyć smutnej nutce. Co jest dość dziwne, bo każdy poprzedni odcinek miał happy ending. Nawet Revenge of the Spider Queen, o której wspomniałem wcześniej, zakończył się na pozytywnej nocie. To jest pierwszy raz w serialu, kiedy nasz bohater po prostu siedzi i jest smutny. Co szczerze, po bliższym spojrzeniu ta końcówka jest dokładnym przeciwieństwem poprzedniego odcinka, gdzie głównymi wrogami był Yin i Jin, a na końcu MK, Tang i Pixie jedli sobie przy jednym stole, śmiejąc się do siebie. A tutaj Pixie próbuje zatłuc Tanga, a MK siedzi sobie samotnie i gość jest po prostu przerażony. I co prawda, kolejny odcinek jest dość lekki w tonie, to mam wrażenie, że to bardziej z powodu tego, że to jest cisza przed burzą, plus głównym powodem, dlaczego MK w ogóle chce się tak szybko wzmocnić, to z powodu wydarzeń poprzedniego odcinka. Odcinek 7. Pogłębia postać Makaka, zmieniając go ze zwykłego Nemesis Senseia chłopaka, kogoś, kto mógł legitnie zostać skrzywdzony przez Wukonga w przeszłości. Że już nie wspomnę nawet o tym, jak sam Makak dolewa oliwy do ognia, zmuszając chłopaka do walki z własnymi przyjaciółmi. W ósmym odcinku w sumie jedynie co pogłębia postać Huntsmana, pokazując tą cząstkę jego człowieczeństwa, która jeszcze nie umarła, i legitny rozwój jego postaci. No i trochę bardziej mroczny wgląd do historii Sandiego. A w kolejnym odcinku burmistrz dosłownie wykonuje rozkaz 66 na pająkach i każda śmierć nie jest o tyle co brutalna, co po prostu pomaga podbudować tą atmosferę bezsilności przed przerażającą mocą Lady Bone Demon. Natomiast w finale tego sezonu Lady Bone Demon to najprawdziwszy demon. I nie dość, że pokonała MK'a, pomimo że używał małpiego mecha, to jej mech był w stanie go zmiażdżyć w samej dłoni. To jeszcze nawet gdy Małpi Król się pojawił, w końcu, po tym jak cały sezon go nie było, w końcu mamy szansę na zwycięstwo, co nie? Nie, bo i tak byli zmuszeni wszyscy do ucieczki, bo nie mieli kompletnie żadnych szans. A całe miasto i tak pada pod kontrolę Lady Bone Demon. I te uczucie bezsilności jest obecnie większe niż kiedykolwiek, dając nam wyłącznie jedynie małą woń nadziei, o którą nasi bohaterowie będą musieli walczyć i dokonać poświęceń, żeby ta nadzieja przyniosła im zwycięstwo. Natomiast w trzecim sezonie mamy kilka bardziej komediowych odcinków, ale i tak widać, że poważniejszy ton, jak i atmosfera obecnie przepływa przez serial. To by było na tyle. Ogromne dzięki za oglądanie do końca. I jeśli tego typu analityczny content dotyczący Monkie Kida Was ciekawi, to sugeruję zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Tak czy siak, to byłem ja, Monkie Man. I do zobaczenia.